Pierwszy raz w Tunezji i drugi raz w Afryce. Tak można podsumować nasz ostatni urlop dwa tysiące dwudziestego roku, ale to oczywiście nie tylko piękny hotel z kilkoma basenami i prywatną plażą. Będąc na Djerbie chcieliśmy dowiedzieć się jak najwięcej o kulturze i kuchni ludności wywodzącej się od Berberów, a ponad wszystko odkryć najciekawsze miejsca na własną rękę.
Ale super!
Djerba to całkiem spora wyspa na Morzu Śródziemnym, na stałe połączona z kontynentem groblą, po której biegnie droga. Jej powierzchnia zajmuje pół tysiąca kilometrów kwadratowych. Wyspę na stałe zamieszkuje około stu tysięcy mieszkańców. Przyjmuje się, że Djerba jest mityczną wyspą z Odysei Homera, na której przebywał Odyseusz. W przeszłości wyspa była zamieszkiwana przez dużą żydowską diasporę i w połączeniu z bogatą kulturą arabską oferuje wartą odkrycia kuchnię i architekturę. Strefa turystyczna ulokowana jest na wąskim, ponad dwudziestokilometrowym pasie w północno-wschodniej części wyspy. To właśnie tam ulokowaliśmy swoje centrum turystyczne w pobliżu parku kulturowego Djerba Explore i jedynej na wyspie laguny. W strefie znajduje się również pole golfowe, akwaparki, sklep z alkoholem, a także kasyno. Mieszkaliśmy w hotelu Welcome Meridiana, zaledwie dziesięć minut jazdy autem od miasta Midun. Czterogwiazdkowy hotel położony jest tuż przy plaży. Ogromny kompleks składa się z kilku budynków mieszkalnych. Oferta rekreacyjna obejmuje trzy baseny, w tym jeden kryty. Do tego posiada amfiteatr, mały aquapark oraz miejsca przeznaczone na gry i zabawy. Piaszczysta, szeroka plaża zaopatrzona została w wiele wygód dla turystów. Dla aktywnych polecamy wypożyczenie sprzętu wodnego, co czyni to miejsce idealne do uprawiania sportów wodnych. Woda morska jest ciepła przez cały dzień, a fale niezbyt wysokie. Trzeba jednak zachować szczególną ostrożność, bowiem w tej części wyspy woda jest mętna, a na dnie czekają niespodzianki w postaci sporych skupisk kamieni. Na dodatek rano na plaży zalegają sterty wyrzucanych przez morze wodorostów. Są one co pewien czas usuwane przez obsługę hotelu. Dla osób nieprzepadających za tego typu plażą alternatywą będą baseny z krystalicznie czystą wodą, gdzie można w spokoju pływać lub wygrzewać się na brzegu. Miłośnikom adrenaliny polecamy trzy zjeżdżalnie wodne, każda o innej trudności.
Na wyspie znajduje się kilka większych miast, meczety, synagogi, twierdza i ruiny starożytnego miasta. Więcej o tym opowiemy w następnym odcinku. Całą wyspę można przejechać autem, ale konkretnie polecamy taksówki. Koszt jednego kilometra to jeden dinar, a taksówkarze posiadają w autach taksometry i nie oszukują na transporcie. Drugie co do wielkości miasto wyspy Midun odwiedziliśmy kilka razy. To miejscowość, w której poczujemy ducha arabskiej Afryki. Zobaczymy w nim urocze stare miasto z wąskimi uliczkami, dwa meczety z charakterystycznymi dla tej części Afryki minaretami oraz wiele cudnych kamieniczek. Midun jest lokalnym ośrodkiem administracyjnym, w którym znajdują się sklepy, restauracje, a nawet centrum handlowe z dużym supermarketem. Zaopatrzyliśmy się tutaj w dodatkowy prowiant, ciuchy i pamiątki. Szczególnie polecamy zatrzymać się w jednej z lokalnych kawiarni, aby odpocząć i obserwować mieszkańców podczas codziennej rutyny. Na piechotę mogliśmy wybrać się do Parku Kulturowego Djerba Explore. Podzielony na trzy tematyczne strefy park pozwoli zapoznać się z kulturą i tradycjami panującymi na Djerbie, głównie w kontekście berberyjskiego dziedzictwa. O muzeum Lala Hadria i gospodarstwie typu Menzel opowiadamy w innych filmach.
O, coś, coś ciekawego tam musi być.
Trzecią część parku stanowią baseny z krokodylami. Jest to największy inkubator tych gadów w północnej Afryce. Jest to również mała kawiarnia, w której można odpocząć i w spokoju obserwować krokodyle.
Muszę przede wszystkim powiedzieć, że jest tu ich więcej niż w Gambii. W Gambii widzieliśmy ich podobno sto. Część była pod wodą, a tutaj jest większy teren z krokodylami. No i więcej wychodzi na zewnątrz, więc jeden szczegół, nie można ich dotykać.
Bardziej na południe znajduje się jedyna na wyspie laguna. Jej linia brzegowa obejmuje jedynie cztery kilometry. Nie zagwarantuje widoków jak z egzotycznych katalogów, ale na pewno warto ją zwiedzić. W głębi laguny znajdują się budynki dawnego luksusowego hotelu. Wszystko tam wygląda, jakby zostało porzucone z dnia na dzień.
Jak widać, tylko tyle z niego pozostało, nawet co, proszę, kable.
Po drugiej stronie małego portu działa restauracja Laguna, którą szczególnie polecamy z uwagi na bardzo dobrą kuchnię.
Tunezja jest byłą kolonią francuską, w związku z tym dominuje tam język francuski. Kilka wyuczonych wcześniej słów pozwoli nawiązać nić kontaktu i właściwie to wystarczy, aby poradzić sobie poza murami hotelu. Urlop w Tunezji można spędzić cały rok, ale najlepsza temperatura panuje od kwietnia do listopada. Najwyższa średnia temperatura przypada na lipiec i wynosi około trzydzieści trzy stopnie, a najniższa w styczniu szesnaście stopni. W Tunezji można płacić zarówno dolarami, jak i euro, ale polecamy wypłacić z bankomatu dinary. Bankomatów jest sporo, na pewno będzie w waszym hotelu. Lepiej jest płacić w dinarach, bowiem przelicznik na obce waluty potrafi różnić się znacznie w zależności od miejsca, w którym kupujecie. W następnym odcinku opowiemy więcej o wyspie i ciekawych miejscach, a także czego unikać podczas zwiedzania wyspy z lokalnym biurem podróży. Zapraszamy! Zasubskrybujcie kanał, włączcie dzwonek, aby nie przegapić żadnego nowego filmu. Do zobaczenia!
Piękne wakacje.